To Change Makers, spotkanie ludzi, którzy robią różnicę, a skoro robią różnicę, to czynią zmianę. Zmianę na lepsze. Zmianę na lepsze nie dla swoich portfeli, ale dla ludzi, którzy są gorzej usytuowani, mają gorszą pozycję startową, pochodzą z zakątków świata, w których nie jest tak samo równo jak w krajach rozwiniętych. Po to jest Change Makers w Warszawie, w Wilanowie, zainspirowane i zainicjowane przez Omenę Mensah, bizneswoman i filantropkę, prezeskę Omena Foundation oraz Omena Art Foundation. Art, no właśnie, jest tu też sztuka, połączenie biznesu, czyli wielkich pieniędzy, przedstawicieli administracji, NGO-sów oraz właśnie sztuki. Po to, by zwieńczyć to aukcją charytatywną i móc czynić dobro. Change Makers. Zmieniajmy świat na lepsze.
Piękne miejsce, piękna historyczna przestrzeń, wspaniali goście, przedsiębiorcy, ale także ludzie ze stanowisk decydujących o tym, jak tak naprawdę nam się żyje. No i wybitne osobowości już globalne, jak dr Jill Biden, która jest naszym gościem naszej inicjatywy Top Charity, a w ramach tej inicjatywy ten dzisiejszy dzień bardziej biznesowy, czyli Change Makers, czyli właśnie spotkanie dla tych wszystkich, którzy w różnych obszarach swoich aktywności, czy biznesowych, czy społecznych, czy filantropijnych, chcą dokonywać pozytywnych zmian. I to nie ma znaczenia, że tak powiem, która z tych grup tych zmian dokonuje, ale zazwyczaj są to zmiany pozytywne, bo one są kreowane przez ludzi, którzy chcą po prostu dobrze. Więc tylko pozostaje mi trzymać kciuki, żeby inicjatywa się dalej pięknie rozwijała. I to jest dla mnie ważne, żeby po prostu pokazywać Polskę jako piękny kraj, ale też świetną platformę dla rozwoju biznesu. A poprzez rozwój biznesu mogę rozwijać nowy model filantropii, który urodził się właśnie tutaj w Polsce dzięki tej inicjatywie, z czego jestem bardzo dumna i no nie zamierzamy zwalniać po prostu.
Trudno jest mi wyobrazić sobie jakąś wielką liczbę projektów, które powinny łączyć nas wszystkich. Każdy z nas jest inny. Dzielimy się na różne obozy wsparcia takiego czy innego kandydata na prezydenta, takiej czy innej partii w wyborach parlamentarnych. Na tym polega demokracja. My nie możemy się obrażać na demokrację. My nie możemy powodować, że cały czas szukamy tego, co nas dzieli, a nie tego, co nas łączy. I właśnie deregulacja, myślę, że po tych 100 dniach trudno jest się z tym nie zgodzić. Każdy, kto obserwuje, co się wydarzyło przez ostatnie 100 dni, mamy do czynienia z wielką pracą setek ludzi, ekspertów, którzy pro bono dla dobra Polski i właśnie zasypywania podziałów poświęciło swój czas, aby wyselekcjonować projekty, ponad 400 już projektów, które mają za jedno zadanie: uprościć nam życie. Nie tylko firmom, ponieważ jak policzyliśmy, ponad 60% tych propozycji dotyka nas wszystkich, czyli obywateli. Jak mamy taką platformę, która nie dzieli, ale łączy i łączy również polityków opozycji, w komisjach sejmowych deregulacyjnych mamy przecież wyjątkowo aktywne osoby, które z każdej partii chcą, by te projekty, dobre projekty były dowiezione, bo zdają sobie sprawę, że impaktują na nich, na ich rodziny, na ich znajomych, przyjaciół, ale też na wyborców.
Ostatnie projekty, które faktycznie łączyły i opozycję, i koalicję, to było wejście do NATO, również wejście do Unii Europejskiej, to, które sobie wymarzyliśmy na samym początku. I od tamtego czasu mieliśmy wyłącznie tematy, które nas dzielą. Chciałbym, żeby tym tematem pierwszym, który nas łączy, jest deregulacja, a może później ci sami ludzie, którzy pracowali nad deregulacją, mówię o politykach, usiądą do stołu i pomyślą, co jeszcze nas łączy. Może tania energia, może lepszy dostęp do służby zdrowia. Mogę sobie wyobrazić 20 punktów, o których powinniśmy rozmawiać całkowicie ponad podziałem politycznym, bo efekt końcowy będzie dobry dla nas wszystkich.
The problems today are so big that government alone can't fix them. We've got to bring the private sector to the public sector. We have to build trust. We have to work together to solve these problems. And so we need every different segment of society invested in this. This kind of event brings these different groups together to see how we can solve these problems. You don't regulate yourself into success, right? You have to get government out of the way so entrepreneurs feel that they can innovate, create, and yes, you have to have a certain level of regulation in order to protect the consumer, but at the same time, you have to trust the consumer and allow the consumer to take a certain responsibility for their choices. And at the same, so it's a balance, but you want to balance toward government does not grow an economy. Business grows an economy. So government should be there to aid business for that growth.
Chciałabym bardzo, żeby nie było takiego odium, które ciągle stoi za biznesem. Biznes trzeba wspierać. Ten biznes powoduje, że mamy pieniądze w budżecie. A jeśli ktoś z tych wszystkich środków, które zarabia, chce inwestować w kulturę, chce inwestować te pieniądze w charytatywność, to powinniśmy tylko po prostu szeroko otwierać serca i dziękować takim osobom. Także nie bójmy się osób, które w Polsce działają w różnych biznesach, w różnych sferach biznesu. Wspierajmy ich, wspierajmy, bo to nie jest tak, że bardzo często mówi się o tych, którzy robią ten biznes, że to jest taki monkey biznes, że coś się takiego niedobrego dzieje. Wspierajmy tych, którzy chcą się zarabianymi przez siebie pieniędzmi tak pięknie dzielić.
So I'm so excited to be here this year and that African artists are being included in the TOP Charity Auction for the first time. These artists are really exciting, some young and emerging, some older and established.
But the thing is that African art is great art, and these artists should be included in this international context. What's really exciting about the auction is that the funds raised are going to be put back into the ecosystem in Africa. So much of the work that Omena Art Foundation and Omena Foundation do is on the ground in Ghana and on the African continent. And so these African artists who are donating their pieces are also giving back in such a major way that's going to contribute to the next generation, to education, to children. It's very exciting to see and a really worthy cause.
In terms of investment, even when there was very strong crisis, like the crisis of Lehman Brothers in 2007, 2008, there was a very big decrease, but mostly for the young British artists, the young Chinese artists, all the masterpieces, even at this time, which was one of the most important crises in art, the decrease was only of 10-15%, for Impressionist, modern art, post-war, French, English. So when you buy masterpieces, the market is very resistant to this. Art is a good investment. Art becomes now an asset because there is more and more very rich people all over the world, and they want to own a Picasso, they want to own a Chagall, they want to own a Miro or a Andy Warhol.
We have the social differences, but we have to come together because if we don't, these problems and what we face today in the world are only going to get more challenging if we don't find a way to live together. We can disagree, but we can still find the things we do agree on and build on that.
Przestańmy mieć kompleksy, przestańmy myśleć w kategoriach oblężonej twierdzy. Myślmy o tym, co możemy zrobić, aby Polska była krajem, w którym wszystko się udaje, albo wiele rzeczy się udaje dużo lepiej niż w innych krajach europejskich, ponieważ w wielu krajach europejskich niestety mamy zły przykład dzielenia, a nie łączenia. Bądźmy tym prekursorem zupełnie nowego podejścia w polityce, w gospodarce, w budowaniu społeczeństwa obywatelskiego. Po to właściwie, no po to to robimy.